dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku na Jeziorze Górnym zatonął masowiec Edmund Fitzgerald. W owym czasie był największym statkiem kiedykolwiek pływającym po Wielkich Jeziorach Amerykańskich. W swój ostatni rejs wypłynął dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku z Superior do Detroit, wioząc rudę żelaza. Następnego dnia dostał się w potężny sztorm z falami o wysokości do jedenastu metrów. Edmund Fitzgerald przełamał się na falach i poszedł pod wodę. Nie było świadków tego wydarzenia, ponieważ zginęła cała dwudziestodziewięcioosobowa załoga. Komisja śledcza stwierdziła, że najbardziej prawdopodobną przyczyną było zalanie ładowni spowodowane niewłaściwie zabezpieczonymi lub wadliwymi pokrywami luków. Inne teorie sugerują, że statek mógł uderzyć w płytką mieliznę w pobliżu wyspy Karibu, uszkadzając kadłub. Niektórzy eksperci wskazują na uszkodzenie konstrukcji, tak zwane fale zbójeckie lub kombinację tych czynników. Link do podcastu mówiącego o tym wydarzeniu wskaże Wam strzałka na dole filmu.